Województwo łódzkie przyznało cztery miliony złotych na rozwój infrastruktury sportowej i rekreacyjnej. Pieniądze w kwocie siedemdziesięciu tysięcy złotych trafią również do gminy Bedlno.
W tym roku udało się pozyskać fundusze dzięki tutaj przychylności Urzędu Marszałkowskiego. Będzie tutaj dalej modernizacja stadionu, a mianowicie planujemy montaż piłkochwytów za bramkami, montaż tutaj bieżni takiej stumetrowej. Wokół tych kontenerów chcemy założyć kostkę, również ogrodzenie, które no tak jak tutaj widać jest w bardzo złym stanie, chcemy je odnowić. Także dość taka poważna inwestycja. Urząd Marszałkowski przyznał nam siedemdziesiąt tysięcy plus wkład własny, czyli tu zainwestujemy około stu tysięcy. Może uda się wygospodarować z budżetu jeszcze jakieś środki, żeby jak najlepiej ten stadion tutaj wyposażyć.
Konkurs ogłoszono w styczniu bieżącego roku. Każdy samorząd mógł zgłosić jeden wniosek. W sumie wpłynęło sto czterdzieści dziewięć wniosków z całego województwa. W naszym powiecie dotacje oprócz Bedlna otrzyma gmina Krośniewice, Łanięta oraz Dąbrowice.
Ten program jest ogólnowojewódzki, cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem, bardzo dużo wniosków, które zostały złożone. Ja się bardzo cieszę, że tutaj pan wójt z gminy Bedlno przygotował bardzo dobry wniosek, bardzo ciekawy i środki zostały przyznane na realizację. Wszystko robimy dla naszych przyszłych pokoleń, dla naszej młodzieży. Jest tutaj szkoła, jest klub sportowy, są bardzo duże sukcesy tych młodych ludzi na niwie już ogólnopolskiej, dlatego warto inwestować w młodzież, w rozwój właśnie infrastruktury sportowej.
Pieniądze mają być wykorzystane do końca tego roku.